Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy 26 marca. No i zaczynamy pierwsze siewy. Wprost do gruntu oczywiście. No i mam tutaj przygotowane poletko. Będę robił sobie grządki i tak dalej, wszystko. Przyniosłem, o, zobaczcie, różne nasionka, znaczniki. Tutaj mam znaczniki. No i teraz Wam coś pokażę, co będzie gdzie. Czosnek został, który również posieję, ale tutaj będzie groch. Więcej grochu. Bób karmazyn. Inny bób i inny bób, które mi się udało znaleźć. Zobaczymy, czy coś będzie. No zobaczcie, jakieś tam chore są niby, że te mają te dziurki. O. Ale może coś z nich będzie. Nie wszystkie są takie chore, na przykład patrzcie, o. Z tego no będzie roślinka. Także mam na szczęście trochę nasion. I mam jeszcze karmazyna, który, no tak, to znaczy ogólnie no to bób u mnie bardzo dobrze rośnie. Szczególnie w tym, albo w tamtym roku był w tamtym miejscu. To również super, ale zawsze o tutaj, w tym miejscu. Bób siałem i zawsze były mega rezultaty, takie jak trzeba. Duże strączki, duże ziarna. No i też dużo na krzaku, ładne krzaki, takie wiecie, porządne. Ognisko tu nieraz robiłem z tego. No i tak, popiół mamy za darmo później, odkwaszenie ziemi. Myślę, że zaczniemy od groszku, bo groszek wiem gdzie mam ochotę posiać, bo już mam to w planach oczywiście. I tak jak mówiłem, teraz już jak będę miał trochę więcej czasu, mam nadzieję, to będę robił filmiki, poradniki. <laughs> Filmiki, o właśnie, tak by można było super nazwać, seria filmiki, poradniki. Ale wpadłem, widzicie? <laughs> No i tutaj mamy groszek. Będzie robiony plan ogrodu. O tym, co mówi, o tym, no jakby mówiłem już o tym wam. Teraz idę oczywiście po sprzęcior do robienia grządek. Co to jest? Pustak? Tak, pustak. Tak. <laughs> Dobra, idę.
No a te rządki zrobię taką najzwyklejszą gracką. Gracka jest, no ja to gracka nazywam, ogólnie chyba to się nazywa gracka, może jakoś inaczej. <laughs> Ale tym robimy grządki, ale to nie tylko, ma bardzo dużo zastosowań. Możemy tym, widzicie, patrzcie, tak, tak, tak i mamy jakby spulchnioną ziemię. Mamy gdzieś tutaj, powiedzmy, o, chcę chwasty usunąć, tu jest trawa, no to tak ciężko, ale o, truskawkę usuwamy, o, liścia usuwam. Z korzeniem normalnie, o, możemy sobie od ten. Także no bardzo porządny sprzęt tam, porządny. Może nie, że porządny, ale przydatny, o. No ma wiele zastosowań, na przykład właśnie sieję teraz groch, bób, to między bobem idealny sprzęt, patrzcie, długa rączka, wsuwamy, spulchniamy, usuwamy, o właśnie tak jak teraz, chwasty. Rewelacja. <laughs> No myślę, że każdy ogrodnik ma taki sprzęt, a jeśli nie, no to polecam zakupić. No i będę robił grządkę. Jeśli chodzi o grządkę, no to zakładam, że nie wyjdzie równa, <laughs> jak zawsze. Chociaż nie no, ale raczej nie ma co się starać o równe, no bo po co? I tak, cyk. O, w ten sposób po prostu grządka wcale nie musi być równa, aby tylko była. O, jest idealna taka jak teraz robię, taka jaką mi trzeba, o. I po prostu będziemy tutaj sobie wrzucali nasionka. Nie musimy robić dołków pojedynczych, tylko tak o kilka razy odgarniamy ziemię. O. I możecie zobaczyć, że naprawdę to wygląda tak jak powinno. Mamy rowek taki. <laughs> No i tak sobie dojadę tutaj do końca. No i teraz po prostu w odpowiednim rozstawieniu. Zaraz zobaczę, co to jest za groch, czy to jest jakiś karłowy, czy się pnie, czy potrzebuje podpór. No będę planował. Mógłby być w sumie karłowy. Chociaż w tamtym roku się piął, no to mega urósł, takie to wielkie, oj oj. <laughs> O, tutaj mega miejsca zajmował dużo. Dobra. Już patrzymy. Groch siewny łuskowy. O wysokości 50-60 cm. No to taki właśnie jak w tamtym roku miałem. Czyli pnący się i ten. Oj, oj. Metrowa wysokość. <laughs> Metrowy. Dobra, to od tej strony ten, który dłużej rośnie, czyli łuskowy tu. No i ten też łuskowy. Brałem tylko łuskowy, w tamtym roku miałem cukrowy, ale wolę jednak łuskowy. Oj, oj, to mi się nie podoba. Już grzebał piesek, patrzcie. Czy nie piesek? Kto to mógł grzebać? Kret jaki?
Chyba tak, kurde. Patrzcie, jak jest tutaj taka pozapadana ziemia. Nie wygląda to dobrze. Dobra. Wsadzę ten czosnek z powrotem, ale dobrze to nie wygląda. Mam nadzieję, że nic nie zje czosnku, bo tu jest mega gęsto nasadzone w ogóle. Nie wiem, czy nie za gęsto, ale co będzie, to będzie. Nie muszą być wielkie te ząbki, bo to wiecie, tak dla siebie, dla siebie. Dobra, tutaj mam, no i podpory mam z tamtego roku. Po prostu powtykam, wiecie. Co rusz, pyk, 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 pyk. A może zrobię inaczej. No, zrobię po prostu porządne podporki. O, mam tutaj jeden kijek. Wezmę na 5, na 5 chyba. Na 5 aż. Dobra. Także między rzędami, po prostu tu, gdzie będzie miał się piąć, pyk, wbijam, żeby był stabilny kij. No i na wysokość co najmniej 100 cm, trochę więcej. No skoro piszę, że rośnie około 100 cm, no to trzeba się do tego dostosować. Dobra, powiedzmy, no mamy tu na pewno ponad metr. Jak 1,40 m mamy, to mamy znacznik, ale wyjmiemy go. Po prostu zaznaczymy, że tutaj sieje inaczej. Na przykład takim czymś. Takim badongiem. Badongiem. O! No i w ten sposób sobie oznaczam zawsze, gdzie sieje. Patrzcie tutaj. No i wiem, że na tym rządku od tego kijka do tam daleko jest wysoki kijek, który zaraz zamienię o na ten. Wiem, że jest w linii prostej coś tam posiane. Jeśli na przykład zabraknie mi nasion, to po prostu przedzielę jeszcze jednym takim kijkiem na środku. Oznaczę w tym miejscu, jaka jest odmiana i jaka się zaczyna, też oznaczę. I wszystko można sobie łatwo rozróżniać, wiecie, oznaczać. I to taki sposób. Myślę, że również każdy go stosuje, także <laughs> no, każdy stosuje takie sposoby najlepsze. Dobra, widzicie? Jest. I teraz wam, no mam po prostu pewien pomysł. Tu będzie kijek, będą kilka kijków i je obsznurkować. Tak pyk, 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 jak na ogórki podpory zrobię. Prowizoryczne takie, wiecie, poprzywiązuję, po prostu pozwiązuję. Jak wyjdzie, zaraz się przekonacie. Robota mega czasochłonna, ale <laughs> mamy taką prowizoryczną, ale zdającą egzamin, przynajmniej w tamtym roku. No, trzyma się, trzyma, o, dość stabilna jest, wystarczająco. No i teraz będę siał. Tu już mam wyznaczone, tak jak wcześniej wam pokazywałem. Jaka rozstawa też możemy zobaczyć. Będę siał tutaj groch siewny łuskowy, ten, który ma dłuższy czas wegetacji. I jaki rozstaw?
Ale bez sensu. Głębokość 4-5 cm, a rozstaw jakiś? 20-30 na 10. Czyli co 10 cm chyba. A ja rozumiem, można to interpretować tak, że tak 20, tak 10, prawda? Co tu będzie akurat? No tamten będzie prawie 20 parę, a tu będzie, no co 10 robię. Nasionka fajne, mamy dużo tych nasionek, także <laughs> będę rozstawiał. No i co 10 cm to oczywiście, że nie co 10, tylko na oko. Rozsypałem, ale to tylko po to, żeby wziąć wam kilka i pokazać, jak to robię. Czyli mamy tutaj ten rowek, o. Zaraz sobie ubiorę rękawice, ale to nieważne. Głębokość, no, trochę większa, ale jeśli jest większa, no to można zawsze dodać. No i ziarnko, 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 o, nasionko, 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 nasionko. No i mamy mniej więcej co 10 cm, może mniej. No może mniej, tak 7. No ale 7 też będzie dobra rozstawa, dobry rozstaw, bo się będzie piął. Także z drugiej strony będę robił to samo, ale widzimy się, jak ten pierwszy rządek zrobię. No i teraz dochodzę do wniosku, że posiałem ten karłowy. Znaczy nie wiem, czy karłowy, ale który ma 50 cm. <laughs> No i muszę wszystko wyjąć. I po prostu posieję tutaj wysoki, bo ja mam wysokie podpory. A roboty było trochę. No i tu już mam ten poprawny, no odpowiedni. <laughs> Także zabieram się szybko zasiew. Może jeszcze drugi rządek starczy nasion, bo jest ich tutaj mniej, ale też myślę, że chyba starczy. Myślę, że może odrobinkę zabraknąć, ale tutaj poszło. Tam można z drugiej strony po prostu dołożyć tego, który przypadkiem otworzyłem. To znaczy przypadkiem, no. Jakoś inaczej będzie trzeba go posiać gdzieś indziej. Jeszcze zobaczymy gdzie. No i teraz ponownie po prostu robię tutaj dołek, tylko sobie najpierw zasypię ten. No i również jeszcze dodam, że patrzcie, zasypujemy, o. No i jest zasypane, o. Tak bardzo szybko, pyk, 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 pyk. <laughs> O, i patrzcie, o, można nawet tak. No także łatwiutko. Także widzicie, że ogrodnictwo nie jest niczym trudnym. Nawozów również nie trzeba, bo widzicie, nie było tu żadnego nawozu, jedynie obornik na jesieni. To znaczy obornik, no tutaj akurat nie. Tutaj akurat tylko wyrzucałem z klatki piskaka, który był w domu.
No i to się tak rozkładało, no i przekopałem tutaj, także trochę jest tam nawozu jednak obornika, nie? No tutaj gdzie są arbuzy. Tutaj jest rozsypany ten obornik tak mocno. Tu trochę jest pod ogórkami, tutaj nie ma. Ojej, się wywrócę. No i tutaj, tu było w ogóle poplon był, który przez całą zimę zresztą był w postaci no, tego, co tam zostawało, bo mi raz pleś się pojawiła jakoś od wody w karmidle, no i rozsypałem i był poplon, także ładna ziemia jest teraz. Fajna, ale widać, o, wyrasta jeszcze poplon. Coś wyrasta, wyrasta, tutaj widać, o. Taki był poplon z pszenicy i żyta. Bo kiedyś wydawałem pszenżyto, no zbędnie po prostu. O czym mówiłem z filmów o karmieniu, ale to nie ten film. I widzicie, tak <laughs> może akurat zrobienie tych podpór nie było takie łatwe. W tamtym roku na przykład uprawiałem groszek w całkiem inny sposób. Otóż te kijki, których robiłem podpory, były po prostu, no były po całości jak tak dość gęsto rozstawione, te, które leżą tutaj. No i po prostu sobie rosły po tych kijkach, prawda? Też było dobrze, ale w tym roku, patrzcie, mam tylko 5 kijków, trochę sznurka i będzie, myślę, jeszcze trochę lepiej. Jednak, no, można było też, wiadomo, szybciej jakoś zrobić, ale ja to takim swoim sposobem, że wiecie, tutaj, o, śrubka, to znaczy wkręt, tutaj wkręt i tak o wkręty pozawijane tam bez wkręta na pierwszym. <laughs> Także trochę zabawy, ale no opłacalnie. No i patrzcie, siew to już jest chwilka, potem tylko dbać o chwasty. Jeśli się pojawiają, no wiadomo, się będą pojawiać, to norma. No i tak naprawdę wystarczy mieć chwilę czasu na wiosnę, raz na jakieś tam 2-3 tygodnie wygracować, wypielić. I widzicie, możecie mieć swój ogródek bez chemii, nie jecie tego, co tam w sklepach jest śmieci, a nie jedzenie. Także naprawdę polecam. I fajne jest to, że niektórzy z was po prostu informują mnie o tym, że coś tam się jecie. I właśnie przeze mnie. Znajoma nawet szklarnię może będzie miała, także fajnie, fajnie bardzo. Osoby, które wiecie, nie miały wcześniej z tym styczności, nagle chcą to robić, także no to właśnie o to mi chodzi, bo no chciałbym jednak, wiecie, pokazać wam, że warto działać samemu niż lepiej działać samemu niż po prostu o, wydam sobie 2 złote na kilo kartofli w sklepie, bo są piękne i no, i bardzo zdrowe, tak. I sobie zjem zdrowe warzywka i no, a potem się okazuje, że to jednak niezdrowe. Także mówię, zdrowe to są takie, że właśnie ze swojego ogródka idziecie, macie całe wakacje, wychodzicie, różne zielonki macie, nie tylko papryki, pomidory, wszystko macie, co chcecie, ogórki.
Także naprawdę warto. I do tego Was zachęcam. Ja teraz robię ten rządek. No, jedyny minus to, że macie brudne ręce. <laughs> Ale warto. Nie minęły nawet 3 minuty, <laughs> a mam zrobione. No i teraz to już szybciutko biorę bób. I tak myślę, tam tylko gdzie? Czy na tym nowym kawałku, czy gdzieś indziej, czy może na dole? Bób, bób, bób. Na dole na pewno będą kartofle, będą buraki, będzie kukurydza, buraki cukrowe. Nie cukrowe, tylko pastewne. No tak myślę. Zaraz przejdziemy się tam. Oznaczę sobie tylko szybko. Bób, karmazyn wezmę ze sobą. Groszek, o groszek. A jeszcze trzeci znacznik był. Zakoszony. Może nie zakopałem. Zobaczcie, tutaj truskaweczka wybija. Bo tutaj jest rządek truskawek. <laughs> O ile coś z niego zostanie, bo tutaj wiecie, operowałem. Dobra, groszek, 26 marca, czyli piątek dzisiaj. No i mamy zasiany groszek. Jeśli chodzi o siew groszku, no to siejemy od marca do kwietnia. No i jeśli chodzi o sposoby, no to albo właśnie tak jak ja, rzędowy, albo punktowy, że po prostu... No i punktowy jakby, tylko że na dwa rodzaje. Albo że na każde ziarenko mały dołeczek pikownikiem czy czymś, jakimś patyczkiem, czymś i wrzuca się po ziarenku, albo w większych odległościach i po prostu kilka ziaren i taki punktowy, ale wiecie, że robimy dołek tu, tu na przykład o, przy każdym sznurku i wrzucamy trzy nasionka, trzy nasionka, trzy nasionka i prowadzimy jeden do góry, jeden tak, jeden tak. Tak też można. No ale ja wolę za tym sposobem jestem jakby. I w ten sam sposób bób sadzimy. Siejemy, siejemy. Oczywiście. No i również tak samo jak groszek ja sieję bób. Myślę, że tutaj. Tutaj. Albo tutaj. Albo gdzieś indziej. Albo gdzieś indziej. Totalnie wiecie, nie wiem. Gdzie mogę bób, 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 bób. Czy tam na dole jakoś? Tu byłby bób dobry, ale nie mam jeszcze planu na ogród. Totalnie nie mam. Czy na przykład o tutaj, jak są ogórki. Tak o, cyk, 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 całe oto. I tutaj rządki. Czy tam bardziej? Albo tutaj myślę, patrzcie.
Tutaj. O, ten kawałek. Tylko tutaj gdzieś są jeszcze kwiatki. Wtedy trzeba było popatrzeć, pooznaczać, gdzie są kwiatki i ominąć. O, tu widzę, że rosną jakieś kwiatki. Także trzeba... No, pooznaczam sobie, muszę tutaj przekopać, bo no, ten jest przekopany, tutaj nie jest. Tylko usunąłem ten kwiat, bo on już się za bardzo rozrósł i po prostu niepotrzebny tutaj był. Będzie przesadzony, gdzie indziej był. No i a ta się zmarnuje, no bo w sumie za dużo się rozrósł, mówię. No i co, przekopuję tutaj. Przekopane, teraz szybko porozbrylam tą ziemię. No i myślę, że będę mógł już siać bób. Tutaj będzie taki kawałeczek. Kilka rządków wejdzie, ze 3, ze 4, no i tam jeszcze w tym zagonku. Tutaj o, polega na tym, żeby po prostu porozbijać te bryły. No ale to <laughs> każdy się domyśli, prawda? Działam właśnie tak jak mówiłem już kiedyś, na zasadzie przekopywania. Nie wiem jak to, no wiem, że są te różne no dig, ale co tu za strukturę ziemi naruszać, to nie wiem, no nie wiem, wiecie. Może jakoś to jest, nie zagłębiałem się w ten temat, także nic nie będę krytykował. Ale tak jest mi wygodnie. No wszystko daję na dół. Przekompostuje się przez rok, potem to odkopuję na drugi rok, na jesień czy tam na wiosnę, no. Zazwyczaj przekopuję i na jesień, i na wiosnę. Ale wiadomo, na wiosnę jest najważniejsze to przekopanie. Czy tam nawet jeszcze koniec zimy, prawda? No ale skupmy się, że niby to już jest wiosna, nie? Bo tutaj chodzi już o sam okres mniej więcej. Że po prostu przed siewami. No i właśnie w ten sposób sobie rozgarniam i zaraz będę wytyczał rządki, gdzie chcę. Szybko zasieję, no i też już będę miał wszystko, bo więcej dzisiaj nie robię jeszcze, tylko muszę usilek w domu sprzątnąć. Zabiorę je do domu już z dworu, bo one nie będą póki co nocować jeszcze na dworze. No i tak, zabieram się za to. No i mam przygotowany teren szybko. Robię rządy, rządki i sieję. I w takie, jak tutaj widzicie, o, rozstawię. Tak co 7 cm, 70 maksymalnie myślę. Po ziarenku rozsiewam. Oznaczam sobie rządki. Cyk. Tutaj takim. I mam. I po prostu w ten sposób dojadę, ile będę miał nasion po prostu. Po prostu, po prostu. No ale tak najlepiej. Od razu sobie zakopię, dlatego wam chciałem nagrać. No i widzimy się już, gdy skończę.
Więc na dzisiaj to na tyle jeszcze przed... Ojeju, do szklarni. Dzisiaj tu było tak gorąco, że naprawdę się nie dało wejść, no naprawdę. No jeśli macie szklarnię, tunele, to wiecie jak to jest od słońca. Dosłownie się nie dało wejść, bo chciałem wejść, ale no nie dało się. <laughs> Tu coś widzę rośną, takie jakieś dziwne coś. Nie wiem, może pomidor. W sumie. O, chyba pomidor właśnie. Czekajcie, bo tu nasiona. <laughs> Nie no, nie wiem, ale być chyba pomidor właśnie rośnie. A widzicie, nie marznie. Bo jest ciepło. Tutaj widzicie, coś tam rośnie, kalafior. O, patrzcie jak pięknie kalarepy. No tylko bardzo gęsto rosną niektóre, no ale to będziemy przerywać. To i tak jest za dużo. No i kapusta czerwona. I kapusty chcę jak najwięcej. Kalarep w sumie nie musi być aż tyle. Tutaj trzeba mocno podlać. Mam jeszcze mączkę rogową, także o mączce rogowej też coś powiem. Ale tylko w skrócie, bo też ogromnej wiedzy nie mam, ale tyle wiedzy mam, że skłoniło mnie to, by ją zakupić. Tutaj mam jeszcze bazylię moją. Tutaj w środku są nasionka. Sama się wysieje. Czosnek, no już teraz trochę dziwnie tak wygląda, ale naprawdę ładnie rośnie. Tutaj widać, że coś brało go, ale nie wiem co. No tu o wszystko to zielone, co widzicie, to sałata rośnie. Także <laughs> ja jestem zadowolony, niech to tu rośnie. Zanim pomidory trafią. Tutaj kolejna rzodkiewka, najładniejsza. Widzicie, nie wybiegają rzodkiewki, tak dlatego siejemy na dworze rzodkiewki. No nie wiem, na ogrodzie w glinie to tak średnio rosły, ale tutaj no to bez porównania. <laughs> Bo naprawdę, nawet nie pieliłem w tamtym roku. I o tu to były dosłownie giganty. I miliony ich było, miliony. Tyle, że naprawdę często się aż marnowały, po prostu przerastały. <laughs> No tutaj o widać, że się przyjęły bardzo dobrze te czosnki. Tam piesek. No i mówię, o tutaj mimo, no niby jest trochę wilgotno, ale jednak za sucho. Trzeba tutaj, mam nadzieję, że nie śniegu, bo śniegu lepiej, żeby nie było, ale trzeba tutaj nanieść czegoś. To znaczy nanieść, no zalać wodą to ze studni, czy nie, czy deszczówki nałapać, ale na pewno przed pomidorami trzeba, tak żeby było tutaj, patrzcie, tu gdzie był śnieg, o, to jest mega wilgoć, o, mokro. <laughs> Tu trociny jeszcze od piskląt, także wymieszać trzeba. No, tutaj o, patrzcie, jest błoto aż. <laughs> Także mówię, warto śnieg, naprawdę warto, bo tu niby wydaje się być sucho, nie? Tak jak tu. Nie? Nawet bardziej tam sucho się wydaje być. A patrzcie na to. Tu warstwa sucha, dosłownie o centymetr. A tu mamy pięknie, piękna ziemia.
No i widzimy tutaj takie pozostałości obornika, o, takie. Ale no, mega się rozłożył przez zimę i jest nawóz darmowy, także super, nie popali pomidorków. Jest ładnie rozłożony. O, no tutaj widać jakieś tam suche pojedyncze, ale mówię, ziemia jest w szklarni idealna. No więc na dzisiaj to na tyle. Takim ładnym akcentem słoneczka zachodzącego przez szklarnię się z wami żegnam. Widzimy się już w następnym odcinku. No i wpadajcie do opisu. Cześć!